Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z Koroną Kielce.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Przed nami drużyna Korony Kielce. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Piłka w grze. Erik Exposito. Exposito coraz bliżej pola karnego. Może tu zrobić coś groźnego. Kibice krzyczą, żeby strzelał. I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
No to mamy jeden do zera.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Olsen. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Petrow. Malarczyk. Wypuścił go, będzie groźnie. I strzał na bramkę. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Ależ interwencja w polu karnym. Exposito. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Strzał teraz. Gol! Trafiają wrocławianie! Śląsk zyskuje teraz dwie bramki przewagi.
Zobaczmy tę akcję jeszcze raz. Świetnie udało się tam obrócić i w niełatwej sytuacji posłać piłkę do siatki.
dwa do zera. Gramy dalej. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać.
Teraz usiłuje sobie znaleźć miejsce, by strzelać. Piłka odbita poza boiskiem. Będzie rzut rożny. Okazja do strzału! Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja, można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
I mamy teraz oficjalny komunikat. Doliczone dodatkowe dwie minuty gry. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody. I strzał na bramkę. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Okazja do strzału. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodzi...
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Exposito. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz okazja przed nim. Tak! Po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Po tym golu już trzy zero. Malarczyk. Malarczyk. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Słabe to było dośrodkowanie. Bramkarz bez trudu łapie. Olsen.
Liebe Fans, bitte denken Sie daran, dass Ihr Picknick in Zukunft unser können.
No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę.
Es dank Ihnen, Ihr Pfand, unsere Zukunft. Vielen Dank.
Dobre teraz wrzucenie z flanki. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. I już po kontrataku rywale odebrali im piłkę. Uwaga, udany przechwyt teraz. Ależ ma żelazne nerwy. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ależ tutaj kapitalny blok! Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Głęboka ta centra z narożnika. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Wybitny występ, oczywiście zabierze ze sobą piłkę na pamiątkę po zdobytym hat-tricku. Ręce same składały się do oklasków i to nie tylko przy bramkach, ale w ogóle kiedy oglądaliśmy grę gwiazdy tego spotkania.
Okazja do strzału! Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodzi.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz okazja przed nim. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!